Cześć, jestem Kondinos i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie, tak jak pewnie widzicie po tytule, coś bym ten chciał wyjaśnić. Pisałem wam na Discordzie, nie wiem, czy zauważyliście, no dlaczego filmów nie było przez tyle czasu. Mm, zaraz wam tutaj właśnie pokażę tą wiadomość, jakby ktoś, nie wiem, Discorda nie miał czy coś takiego. Czekajcie, już sobie właśnie tu wchodzę. Mm. Który to był skrót klawiszowy na ekran? Kurde, zapomniałem. F trzy. No i pięknie, jest F trzy. O, git. A więc tak, no tutaj macie oczywiście mój kanał. Jeszcze wam pokażę, jakby ktoś nie wiedział, cztery tygodnie temu ostatnio był film. Masakra, miałem robić filmy we wtorki i czwartki o dziewiętnastej trzydzieści. I zapomniałem, niestety. Znaczy, nie nawet, że zapomniałem, bo po prostu... Nie, bo pamiętałem o tym, po prostu nie miałem czasu, kiedy tego robić. E, zaraz wam pokażę w ogóle ten, e, jak to się nazywa, Discorda. E, ale jeszcze zanim, ale zanim, e, albo, a nie, dobra, najpierw wam pokażę tego Discorda. Gdzie tu mamy Discord? Di... Dobra, jestem już na Discordzie, tak jak tutaj e, widzicie. E, poczekajcie, to coś, żem napisał przez przypadek. Jest wszystko git. A więc tak, jestem już na Discordzie. Kto nie, kto nie jest na Discordzie, a ma Discorda, to dołączaj śmiało. Mile widziany jest każdy. O, w opisie macie link do serwera. A więc tak, jak wejdziesz na Discorda, no to wiadomo, ci się pokazuje regulamin, ale napisałem, czemu nie było filmów na innym kanale. Na kanale ogłoszenia. E, na ogłoszenia, czy gdzie ja to żem napisał? Kurde. Nie, na wszyściutko. Tak? Nie. Kurde, gdzie ja żem to napisał? Yy... Ej, bo ja żem to gdzieś napisał i zapomniałem. Ja pierdzielę, chwila, muszę to znaleźć. Ja pier... ale jestem debilem. Nie. Komendy, memy, wszyściutko, to tu był. Nie na powitania, nie na... O, shit, na jakim ja to żem zrobił? Co? Czy ja to na Discordzie klasowym zrobiłem? Co? Chwila. Ej, chwila, bo teraz nic nie rozumiem. Ej, poczekajcie, ja muszę to znaleźć i zaraz do was wracam. Dobra, widzowie, wszystko już jest ogarnięte, <laughs> znalazłem. A więc tak, na kanale Gadanie z, z widzami, bo wiecie, chodzi o to, że... Aha, dobra, nieważne. Chodzi o to, że jak jesteście na moim kanale i jesteście moim widzem, jakoś to nie wiem, powiecie czy coś, macie rangę widz, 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 nie ja widzem, ja nie jestem widzem, macie po prostu taki niebieski kolorek, nie? I napisałem wczoraj o dwudziestej drugiej czterdzieści cztery, e, oznaczyłem rangę widz. Uwaga, uwaga, wiem, że przez miesiąc nie było filmów na kanale, oto wyjaśnienia.
Przez ten miesiąc byłem na wakacjach przez tydzień, więc wtedy nie mogłem nagrywać filmów, a przez pozostałe dni robiłem streamy na Twitchu. I po prostu chciałem trochę odpocząć. Jutro film pojawi się o osiemnastej, no czyli niby dzisiaj, ale film ten nie pojawił się o osiemnastej, bo chciałem sobie pojeździć na rowerze. Nie wiem, ja to tak w ogóle piszę, nie piszę, muszę to zmieniać. Więc nie pojawił się film dzisiaj o osiemnastej, bo jak to nagrywam, to jest osiemnasta dziewięć, film pojawi się dziewiętnasta. E, no, napisałem to tutaj, jeszcze na jakichś innych kanałach chyba to napisałem w ogóle. <clears throat> No, tak więc to tyle na temat Discorda. Dołączajcie, widzicie, macie tutaj wszystko. Wchodzicie sobie na film, nie wiem, gość specjalny, na przy-, albo na ten film i macie serwer Discord, Discord G G <clears throat> i tak dalej. Klikacie, dołączacie. Proste. Kolejną rzeczą, jaką chciałem dzisiaj wam powiedzieć, no to są właśnie te streamy na Twitchu, o których pisałem wam na Discordzie. Mam kanał na Twitchu Kondinos, dla niepoznaki z tym Z. Eee, no, więc w ogóle, mm, czekajcie, co ja miałem ogarnąć? E, coś miałem wam powiedzieć, takiego ten, przemyślałem sobie to, ale zapomniałem. A więc tak, dobra, e, już pamiętam, mam, macie tutaj mój kanał na Twitchu, czekajcie, sobie przełączę, F trzy, Gites, dobra. E, macie tutaj mój kanał na Twitchu i wiecie, robię tam streamki, ostatnio robiłem codziennie praktycznie, dlatego nie było tych, e, filmów na YouTubie. Nie zapomniałem, minąłem je w ogóle zapisywać. Macie tutaj, widzicie, kategorie ost-, streamowane ostatnio przez użytkownika Kondinos. Grand Theft Auto pięć, rozmowy i Brawl Stars. Jeżeli wiadomo, chcecie ze mną zagrać na takim streamie oraz na odcinku być gościem specjalnym, tak jak widzicie, wczoraj był gość specjalny. Macie tu normalnie film. E, nie, pięć godzin temu. No wczoraj, tylko tytuł był ten sam. No więc wiecie, mm, chcecie ze mną nagrać streama, nagrać odcinek, być gościem specjalnym, czy coś w tym rodzaju, piszcie do mnie na Discordzie lub po prostu w komentarzach pod filmem, jak wolicie. Tylko y, bardzo bym chciał, żebyście tego Discorda mieli, bo jeżeli nie mam karty społeczności na YouTubie, to ciężko mi się z wami porozumiewać. A jeżeli dużo osób ma, jest na serwerze Discord, to jest łatwiej nam się, wiadomo, porozumiewać. To dobra, to chyba byłoby na tyle. Dzisiaj nagrałem ten film. Ym, jutro jest sobota. Chyba jutro, y, w sobotę będę sobie ten dysk wymieniał w kompie, więc możliwe, że się pojawi film, y, ten z gier jakiś, bo se pobiorę na pewno. W ogóle właśnie, czekajcie, wejdę sobie na Epic Games Launcher. Będzie recenzja wkrótce i wam pokażę od razu jakiej gry, bo bym potem nie miał czasu wam powiedzieć, bo zaraz tą grę usunął z Epica, żeby była za darmo.
Patrzajcie na to, czekajcie, co mi się to tak długo ładuje. Masakra jest z tym Epic Games. Czasami się mi ładuje serio bardzo długo. O kurde, dobra, robię cięcie. O, czekajcie, jest, dobra. Wchodzimy sobie w bibliotekę i patrzcie, co ja tutaj mam. Saints Row trzy Remastered. No i patrzajcie na to, kurde. No, fajna gierka, podobno coś w rodzaju G T A pięć. Tak w ogóle G T A pięć odinstalowałem, spokojnie będą filmy z G T A pięć. Odinstalowałem, bo serio takie miałem spadki F P S-ów, że będę musiał to zresetować. Na nowym dysku sobie pobiorę. Saints Row trzy tak samo, więc będę go wymieniał chyba w sobotę. Tak, yy, no i w sobotę lub w niedzielę pojawi się film z recenzji Saints Row trzy. Oczywiście podeślę wam do bezpiecznego pobrania za darmo link, czyli na Epic Games Store. Jest za darmo do drugiego września. Polecam pobrać coś jak G T A trzy, tylko w ogóle bez hamulców wszystko możecie tam robić. Dobra, no to już wiecie, bez zbędnego przedłużania, nie wiem, idźcie sobie odcinek u Kalucha obejrzeć. Ja też to teraz właśnie zrobię. Mm. Do zobaczenia i powodzenia w szkole, bo wiecie, jest dwudziestego siódmego sierpnia. Jest dwudziestego siódmego sierpnia, szkoła zaczyna się za cztery dni, a za pięć dni pierwsza lekcja. Dajcie znać, jaki macie plan lekcji. Ty, mogę nagrać film o tym. <laughs> Dobra, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.